Witam, to jest mój nowy projekt. Jest to napęd elektryczny zrobiony na STM32F4. Tu jest STM32F4. Mostek H, który sygnałem PWM sterowany jest z mikrokontrolera. Tutaj jest układ interfejsu enkoderowego, tu jest enkoder, tu jest obiekt regulacji, tu jest prądnica, której uzwojenie zwierane jest poprzez dwa tranzystory MOSFET, które sterowane są przetwornikiem cyfrowo-analogowym i regulują obciążenie silnika. Tutaj jest wyświetlacz, na którym pokazany jest procent napięcia na silnik, tutaj jest pokazany procent hamulca i tutaj jest pozycja. Ok, możemy teraz zmienić wartości. Na początek zmienimy hamulec. Teraz jest 62%, zmienimy teraz prędkość. Teraz jest 62%, zmienimy ponownie hamulec. Teraz zmienimy kierunek. Zmienimy ponownie hamulec. Zmienimy ponownie kierunek. Zmienimy ponownie hamulec. I zmienimy ponownie kierunek. Ok, to jest mój nowy projekt.